Pierwszy raz zamawiałam bezpośrednio ze sklepu LaseroweLove. Wcześniej miałam już jakiś niewielki kontakt z produktami LaseroweLove, ale były to głównie tekturki i papiery. Z tym mi się zawsze kojarzyli. A to zamówienie wzięło się głównie stąd, że na Facebooku wpadłam na live'a, którego prowadziła Ula Piątkowska. I ona właśnie na tym live'ie robiła kwiaty z papieru akwarelowego. Kwiaty odbijane ze stempli. Bardzo mnie to zaciekawiło, obejrzałam sobie całego tego live'a i za namową Uli właśnie postanowiłam spróbować kwiatów z papieru. Był tam zachwalany papier akwarelowy, właśnie ten konkretny ze sklepu LaseroweLove i marka farb akwarelowych z Romana Szmala. A że dodatkowo jeszcze podczas live'a pojawił się kod rabatowy do zakupów bodajże urodzinowych, no po to postanowiłam skorzystać. No, co jest fajne w LaseroweLove, to przy zakupach za 100 zł macie już darmową przesyłkę, więc wcale nie trzeba tego nakupować aż tak dużo. To są te dwie farbki, które sobie wybrałam. Akwarelki. To będzie moja pierwsza przygoda z akwarelami, nie mam jeszcze żadnej. Postanowiłam sobie kupić taki kolorek właśnie, głównie zależało mi na jakimś takim fajnym odcieniu zieleni. No i wzięłam jeszcze jakiś taki do przetestowania, bo nabyłam też zestaw stempli. Właśnie te stemple, na których pracowała między innymi Ula podczas live'a. A do tego pędzelek też z marki Romana Szmala. Nie są to akurat najtańsze produkty, ale ponoć bardzo dobre, więc zobaczymy. I tutaj też skusiłam się na zestaw tego papieru akwarelowego. To jest 10 kartek. Są sprzedawane w takich zestawach. Więc to jest coś, co będę testować. Jak coś mi z tego wyjdzie, to chętnie się z Wami podzielę.
Kolejna rzecz to oczywiście przy okazji zakupów LaseroweLove zobaczyłam kilka fajnych tekturek. Wybrałam sobie kilka fajnych takich ciekawych makram. Było ich tam jeszcze więcej. Ja wybrałam 3 takie zestawy. Różne, są teraz bardzo modne, więc na pewno do karteczek się przydadzą. Karoca, taka 3D do złożenia do boksa ślubnego. Na pewno wykorzystam. Piękna serwetka. Słuchajcie, to jest... Zauroczyła mnie ta serwetka. Ona jest całkiem spora, bo ma 12 cm średnicy. Taka ażurowa, ale śliczna. Na takim właśnie, o, papierku to ładnie widać. Będzie ślicznie się prezentować na takiej kwadratowej kartce. Myślę, że super. Koszyczek 3D też, żeby włożyć kwiatki do środka i zrobić taką kompozycję do Exploding Boxa. Skusiłam się też na zestaw listków. Takie ażurowe listeczki. Zobaczymy, jak się będą sprawdzać. Listków nigdy za wiele. Co jeszcze trafiło do mojego koszyka? To taka tekturka do złożenia trójwymiarowych klocków. One będą idealnie współgrały z kolekcją, która już u mnie jest w zapasach i czeka na swoją kolej. Czeka na zrealizowanie projektu, który od dawna już chodzi mi po głowie. A mianowicie to jest kolekcja właśnie od LaseroweLove Vintage Baby Boy. Ona na jakiś czas zniknęła z rynku, była niedostępna. I teraz właśnie przeglądając to, co sklep ma dostępne, zobaczyłam, że jest dodruk tej kolekcji i pojawiło się też kilka nowych arkuszy. Pojawiły się też takie naklejeczki, więc do kompletu wzięłam sobie po jednym arkuszu z tych, które były dostępne. Ale całą kolekcję, cały zestaw pokażę Wam w osobnym filmie. Już teraz gorąco Was na niego zapraszam. Co jeszcze? To znalazłam tam też stemple aparatami do albumów. To są stempelki z rozmiarami zdjęć. Miejsce na zdjęcie i rozmiar zdjęcia w centymetrach. Są też takie miejsce na CD i miejsce na pieniądze.
Czegoś takiego mi brakowało. Mam stempel po prostu aparatu, który do tej pory używałam w albumach, ale bez rozmiaru zdjęć trochę nie do końca mnie to satysfakcjonowało zawsze, bo jeżeli w albumie umieszczamy miejsca na więcej niż jeden rozmiar zdjęcia, to osoba, która nie do końca ogarnia scrapbooking, no raczej nie będzie z linijką wymierzać sobie, w którym miejscu jakie zdjęcie powinna wywołać. I myślę, że może to sprawiać problem. Dlatego zawsze myślałam o tym, żeby te zdjęcia były, te miejsca były oznakowane jednak też rozmiarem. I wpadły mi w oko właśnie te stemple. One są fajne o tyle, że nie są montowane na tych drewnianych bloczkach, co mi akurat bardzo podpasowało, bo ja mam platformę do stemplowania i bardziej wierzę jednak w platformę. Zaraz Wam zresztą pokażę. Szybko sprawdzimy, jak one się odbijają. Wezmę to sobie wszystko tutaj na boczek. Zaraz do tego wrócimy. A zajmiemy się stemplami i platformą. Ja już tu sobie przygotowałam platformę. Zaraz zobaczymy, jak nam się sprawdzi to w platformie. Jak widać było, stemple nie chciały się trzymać platformy, odpadały. Musiałam się chwilę zastanowić, co z tym fantem zrobić. I przypomniało mi się, że takie gumowe stemple najlepiej jest zamontować na takiej specjalnej piance. Wtedy powinny się dobrze odbijać. I tak też zrobiłam. Szczęście miałam tą piankę jeszcze w domu. To jest taka pianka, zobaczcie, o, taka pianeczka, która z jednej strony ma arkusz taki samoprzylepny, bardzo silny klej, a z drugiej strony ma taką właśnie powłokę niekleistą, ale taką gąbkowaną, która przyczepia się do platformy. I taką pianką podkleiłam sobie te stemple.
Z aparatami. One wyglądają teraz w ten sposób. To po prostu nakleja się odkleja się tą warstwę samoprzylepną, przykleja się na piankę i trzeba to po prostu wtedy dokładnie dociąć. Jeden sobie zostawiłam niedocięty, żeby Wam pokazać, jak to działa. O, to jest takie silnie klejące. To sobie po prostu dookoła docinamy, żeby nam się to nie kleiło. Trzeba wziąć tylko jakieś takie nożyczki, <clears throat> których nie będzie nam bardzo szkoda, bo albo je później dokładnie doczyścić, bo ten klej jest naprawdę mocny, się ciągnie. Więc absolutnie żadnymi skrapowymi nożyczkami tego nie róbmy. Ten odrzut sobie odkładamy. O, widzicie? Trzeba będzie je wyczyścić, ale okej. Efekt jest. Mamy tutaj fajnie podbity na piance stempelek. Teraz tą piankę trzeba sobie ściągnąć. I teraz o, to się nie klei, ale to już wygląda tak jak prawidłowy stempel gumowy. Teraz ja sobie pousuwam wszystkie te szybciutko te zabezpieczenia, gdzie jeszcze ich nie usunęłam. Taką piankę do podbijania tych stempli ja kiedyś kupowałam też w Zielonych Kotach. Trudno mi powiedzieć, czy ona jest dostępna. Jeżeli ją znajdę, to podlinkuję Wam w opisie filmu. No nie jest bardzo tania, ale taki duży arkusz, no starcza naprawdę dużo. To jest pierwszy arkusz, który kupiłam i kilka dosłownie stempli miałam takich, które właśnie nie były na piance, więc je podbiłam. I tak sobie leży, ona się nie psuje, <laughs> więc można ją sobie zostawić na przyszłość, do przyszłych stempli. I teraz tak, jak to wszystko mamy zrobione, teraz ustawiamy sobie platformę na tą wersję rubber, czyli do stempli gumowych. Teraz spróbujemy je sobie ładnie odstemplować. Tak. Ja mam tutaj tusz archiwal czarny. Tu sobie wszystkie ładnie postempluję, natuszuję.
Istotne przy tym naklejaniu tej pianki jest też to, żeby to dobrze obciąć dookoła, bo inaczej ten rant tutaj, jeżeli będzie wystawał, to może nam się potuszować i brudzić odbitkę. No i zobaczmy, jak to nam tutaj wyjdzie. I jaka jest zaleta platformy? Możemy spróbować sobie jeszcze poprawić troszeczkę, chociaż to już się już widać, jak się bardzo fajnie odbiło, ale możemy to sobie jeszcze poprawić. Przepraszam za moje ręce w kadrze. Teraz mamy, widać, jak fajnie odbijają się te stemple. No naprawdę bardzo mi się podobają. Bardzo fajny zestaw, bo jest tu praktycznie, zobaczcie, 7,5 na 10, 15 na 21, 13 na 18, 10 na 15, 9 na 13, 10 na 10 i 9 na 9. Czyli praktycznie wszystkie takie rozmiary, których no, używam w albumach. Plus tu umieść CD i tu umieść gotówkę, fajne do kartek boxów. Super, jestem bardzo zadowolona. Już się nie mogę doczekać, kiedy zastosuję je w swoich pracach. I to już były wszystkie produkty, które zamówiłam. To, co tu widzicie, co leży przede mną, to są wszystko gratisy. Także do takiej paczki z darmową przesyłką za trochę więcej niż 100 zł dostałam taki paseczek z napisami w dniu pierwszej Komunii Świętej. I z drugiej strony są motylki gałązki. Piękną tekturkę z ażurowymi latarenkami. Słuchajcie, latarenkę. Taką trójwymiarową, dużą latarenkę do złożenia. Myślę, że poczekam z nią troszeczkę na projekt już bożonarodzeniowy, ale byłam po prostu w ciężkim szoku. Bardzo, bardzo dziękuję za te super gratisy. Na pewno wykorzystam wszystko. I był tam jeszcze arkusz taki okładkowy z kolekcji Dinoland, z takimi tagami i elementami dekoracyjnymi w temacie dinozaurów.
Bardzo mi się spodobały te grafiki i w najbliższej przyszłości planuję zrobić z nimi projekt. Także już teraz Was na niego zapraszam.